Kurczę, szkoda.
Dobra, ja szybko pobiegnę do auta. Zobaczę, co się dzieje. Ej, kto mi rozwalił auto? Patrz, jakie auto rozwalone. Hej, kochani, na kanale Rodzinka. Dzisiaj przychodzimy do Was a, z takim małym vlogiem, prawda? Ogólnie jest środa, zaczynamy z Wiktorką robić zadania. Wiktorka, co masz na zadanie dzisiaj? Co robisz?
Mm, teraz matematykę, teraz skreślam te rzeczy, które nich nie mogę kupić za taką sumę pieniędzy.
Tak, Wiktorka właśnie teraz robi zadanka. Elegancko. I będę jej pomagał. Po zadaniach będziemy pe- robić pewnie inne rzeczy. Zobaczymy.
Drukarkę!
O, jakąś drukarkę będziemy dzisiaj solowo, będziemy może zdjęcia drukować. I co jeszcze? Pobawimy się z chomikiem. No i taki luźny vlog, tak? Pamiętajcie, łapeczka w górę. Dajcie na Instagrama Wiki i my oraz na Instagrama rodzinka kropka pol.
Skończyłam.
Skończyła Wiktorka, zobaczymy, ocenimy. Mhm, czyli tych przedmiotów nie można kupić za te sumy, które są obok.
Sumę.
Tak, sumy pieniążków. Bardzo ładnie. To już jest na piątkę. Dobra, kochani, za chwilę się zobaczymy ponownie, tylko zrobię z Wiktorką zadanka.
Pokoloru tylko te.
To robi teraz drugie zadanie z matematyki. Zostało nam jeszcze polski, plastyka i W F.
dwanaście, trzynaście, czternaście. Tu jest piętnaście! Tu jest piętnaście!
Jak chcecie, to może, możecie być z nami przy tych zadaniach.
Znalazłam piętnastkę tu!
Jest piętnastka, tak? Pokoloruj te wieże, w których suma daje piętnaście.
Sprawdź mnie.
Tu jest piętnaście i ja jeszcze widzę gdzieś piętnaście.
E, pięć, jeden, dwa, trzy, cztery.
Gdzie jeszcze widzisz piętnaście? W której wieży?
Tu jest!
Tak jest. Tych wież będzie?
Trzy do kolorowania.
Trzy wieże. Bardzo ładnie. Ja zobaczę tymczasem, co się dzieje u naszego chomiczka. Jak się ten chomiczek nazywa, Witociu?
E, Pusio.
Pusio. Dzięki Wam wielkie za sugestie odnośnie chomika. Teraz wiemy mniej więcej, jak chomika wychowywać, ale choć panowie z, w zoologicznym mówili co innego. Ale zmieniliśmy klatkę troszeczkę. Ściągnęliśmy te jedno piętro, żeby sobie chomiczek nie pociął yy, nóżek.
Tak jak mówiliście.
Tak, domek daliśmy na sam dół do trocin, kółko tak samo.
Właśnie, ja udaję czasami w wannie, że nagrywam live.
Tak. Jeśli, jeśli to y, chomiczek urośnie, to po prostu mu klatkę zmienimy i wszystko powiększymy, tak?
To nagramy odcinek.
Tak, na razie jest o, wszystko w odpowiednich warunkach. Więc jeszcze piaseczek kupimy. Właśnie, piasek jest bardzo ważny, żeby się kąpał.
Mm.
Bo jak puściliśmy go na taras, to co? To się ładnie kąpał, no nie?
W trawce i w tam ziemi. To było piękne. Ale nie martwcie się, chomiczek jest zdrowy jest, i ma się bardzo dobrze, tak Wiki?
Tak.
No. Okej, robimy zadania. Ogólnie mam jeszcze do was taką prośbę. Kto jeszcze nie dał dzwoneczka, niech daje dzwoneczek na kanale Rodzinka i na kanale Amelia. Bo, bo ostatnio...
I na moim.
Tak, i na Wikimy. Bo ostatnio YouTube po prostu pozabierał dzwoneczki niektórym widzom. Więc sprawdźcie sobie, czy macie dzwoneczek. Pewnie się zastanawiacie, co robi Amelka. Amelka w tym momencie ma lekcję online. Wiola pojechała do pracy moim autem, także spoko. A ja mam dzisiaj wolne. W ogóle cały tydzień mam wolne i siedzę z Wiktorką na opiece i ją, że tak powiem, edukuję. Wiktorka, jak ci tam idzie, kochanie?
Dobrze.
Wszystko dobrze, okej, ładnie, bardzo ładnie. Dobrze. Okej, Wiktorka robi zadania, a ja za ten czas posprzątam troszeczkę kuchni, bo Wiola mnie po prostu zamorduje, jak to zobaczy. Widzicie, jaki jest bałagan. Zrobię zmywarkę i, i się do was ponownie odezwę. Jest straszny bałagan. Okej, już wszystko wyciągnąłem, teraz wkładamy brudne rzeczy. Jest trochę tego.
Fu!
O, jest Wika. Wika, jak skończyłaś?
Tak.
Wszystkie wieże?
O, tutaj były zastrugiwaczki.
Dobrze, wszystkie wieże pokolorowałaś?
Mhm, liczyłam.
Okej, ja już to kończę, idziemy dalej robić.
Patrzcie widzowie, jakie ja mam drewnianki. Dun, jak pani doktor.
Pokaż do góry, bo nie widzą widzowie, jest kamera do góry.
Pyk, pyk. Tada!
Takie ma Wiktorka drewniaki.
Tu, tu.
Takie masz drewniaki, tak? Dobra.
Patrzcie, jak ja jestem tak na co dzień niska, patrzcie, jak jestem wysoka w nich.
Mhm. Dobra, Wiktorka, kończę zmywarkę i idziemy dalej zadanie robić. Szybko leć, czytaj. Damy tableteczkę zmywareczki. Mamy full brudnych naczyń. Ruchom damy sobie czas trzydzieści minut plus dodatkowe czyszczenie plus nabłyszczanie. Czyli godzina jedenaście pranie się będzie robiło. Zamykamy. A i się robi. Dobra, lecimy do Wiktorki. Jak tam, Wiktorciu?
Mhm.
Skończyłaś tam to ładnie? Pokaż wieżę. Bardzo ładnie. W tych trzech wieżach wszystko po piętnaście. A tu mamy od, odszukaj taki sam kafelek i pokoluj go odpowiednio. Okej, widzę, że ładnie to robisz. Dobrze, bardzo ładnie. Okej, teraz dodatkowe zadanie. Wika, co my tu mamy?
Mamy grę wyścigi, wyścigi mrówek.
Okej, zagram sobie teraz w grę Wyścigi Mrówek z Wiktorką.
Ja jestem żółty.
Ekstra, dobra, zaczynamy. Kto wygra ten wyścig? No kto? Jak myślicie?
Ja żółty, czy tato czerwony?
Rzucaj.
E, ty masz jedną.
Pierwsza, dwoma, dwoma możesz rzucić, tak? Czy jedną?
Nie, jedną.
Dobra, rzucam jedną.
Sium. Jeden mogę.
Jeden. Teraz ja, poczekaj. O, tu miałeś mniejszą.
Tak!
Dobra, zaczynasz.
Ej, ty masz tu kostkę. Tu, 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 ja.
No i kto wygrał?
Tu, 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 tu.
Wiktorka wygrała, meta, ja jestem tutaj.
Tu, tu, tu.
Fajna gierka, fajna, podoba nam się. Wiktorka od razu się obudziła przy lekcjach. Okej, teraz robimy polski, bo to było y, matematyka z podręcznika. Się zrymowało. Dobra.
Chińczyka z tą wygraną teraz.
Wiktorka we wszystko ze mną wygrywa, to niesprawiedliwe. Okej, Wiktorka już y, kończy polski, język polski. I co ty, Wiktorka, tu narysowałaś jeszcze w tym na zadanie?
Mm.
Świerszczyka, tak?
Tak.
Tak, bo dzisiaj poznawaliśmy z czasopisem Świerszczyk i Wiktorka miała za zadanie narysować świerszczyka, tak?
Tofik idzie do chomika. Tak.
Piękny, śliczny. A Tofik dalej coś tam chyba obserwuje.
Do chomika idzie.
Oj, ma daleko w nosie, śpi już sobie w domku. Dobra. Okej, teraz Wiktorka będzie miała W F, tak? Lekcję W F-u.
Tak.
Do tego będzie jej potrzebna mata. I będzie ćwiczyła razem z panią z YouTube'a. Takie ma właśnie zadanie.
Cieszę.
Wiktorka, rozłóż ładnie matę i ćwiczymy. Rób, rób.
O, elo.
Rączki gdzie? Wzdłuż, rączki wzdłuż.
Elo. Wow.
Tofik poszedł. No, rób, rób kółeczka.
Robię, aż mnie nogi bolą.
Ćwicz, Wika. Dobrze, Tofik też ćwiczy z tobą.
Schudnę. To mi się.
Odejdź, odejdź. Dobra, następne ćwiczenie. Wiktorka daje radę, pięknie idzie. Bardzo ładnie, Wiki. Wiktorka sobie gra ostro na telefonie. W co grasz, Wiki?
Poła!
Po, tak?
Tak, jestem połem od e, dwudziesty czwarty.
O, który masz poziom? Pięknie. A ja będę oglądał sobie filmiki Amelki. Włączę sobie właśnie najnowszy, bo jeszcze go, go nie oglądałem. Co to Amelka oglądała? Nagrała. A, prezent! Co dostał na Dzień Dziecka?
Ja też nagrałam.
Fajnie. I czekamy na mamę, bo obiad zrobiliśmy. I teraz czekamy na mamę, kiedy przyjedzie i zjemy wszyscy wspólnie obiad.
Mnie brzuch boli z głodu.
Wiktorka już jest głodna bardzo, widzicie? Ja też. Zrobiłem, aha, zrobiłem jajeczka.
O, tutaj Amelka teraz powiedziała, że ja też nagrałam.
Z czym jeszcze? Z jajeczka i...
E, z maślanką albo kefirem.
I ziemniaczki.
Z ziemniaczkami. I Amelka teraz to powiedziała, że ja też nagrałam właśnie co dostałam na Dzień Dziecka, więc oglądajcie.
Tak. Hmm, tak. Dobra. Kto oglądał najnowszy film Amelki, daje łapkę w górę.
I mój! I mój!
A jak nie oglądał, to tak samo daje łapkę w górę.
Właśnie je mój.
<laughs> I Wiktorki też.
Okej, Wiola już przyjechała, właśnie poszła się kąpać po pracy. A ja będę musiał szybko jechać do sklepu, jakieś zakupy zrobić. Także chodźcie ze mną, zobaczymy, co tam kupimy. Okej, ja już jestem ubrany, Amelka jest ze mną. Sobie buciki. E, I co? I jedzie, jadę do sklepu na jakieś zakupy. Amelka, ty gdzie idziesz?
Ja idę na deskorolkę na chwilę, pojeździć sobie i później będę się uczyć. Nie wiem, czemu jestem taka czerwona.
Gorąco.
No, strasznie.
Dobra, no to zobacz, do zobaczenia później, okej? Amelka? Ja jadę. Ale poczekaj, bo jakaś pogoda. Jaka pogoda?
Nawet jest git.
Jezu, jak pada. Masakra. Pada, deszcz. Ty chyba nie pojedziesz na deskorolce.
Serio pada?
No to patrz jak leje.
O nie. Kurczę, szkoda.
Dobra, ja szybko pobiegnę do auta. Zobacz, co się dzieje. Ej, kto mi rozwalił auto? Patrz, jakie auto rozwalone.
Ojo.
Patrz tu. Kto to zrobił? O masakra. Wiola. Muszę z Wiolą porozmawiać. Czy ona w ogóle o tym wie? Patrz, co się dzieje. Masakra. To co widzę, zahaczyła tutaj o coś. Jakieś zielone, żółte. Tutaj całe obdarte, nawet dziura jest od spodu. Masakra. Jak wyjdzie z kąpieli, będę musiał z nią porozmawiać. Ale to w kolejnym odcinku. Zapraszamy.